Witam Państwa bardzo serdecznie na wielkim finale Kaliskiej Wiosny Poetyckiej. Za nami inspirujące spotkania i wyjątkowe wydarzenia. Zobaczmy, jak to wyglądało.
Dłońmi twarz ci osłonię, niech cię schowa ich cień. Może jesień przed tobą zasłonią.
Zgłosiła się pewna ilość królów i jeden kandydat na króla. Królem wybrano pewnego króla, który miał zostać królem. Otrzymał dodatkowe punkty za pochodzenie, spartańskie wychowanie i za uśmiech ujmujący wszystkich za szyję.
Spotkanie z Ewą Lipską. Spotkanie autorskie z Julią Fiedorczuk. Czytanie poezji w kaliskich autobusach.
No i dzisiaj z nami słuchacze, studenci, bardzo utalentowana młodzież pomaturalnego Studium Animatorów Kultury w Kaliszu.
Sługa ci zawsze niósł pokojowi światłość? Patrz, że ja cię...
Zagubiony tancerz. Zwiędłe liście i wachlarz z piór strusich. Czas ucieka jak chmura.
Morze. Patrz, w tej chwili ktoś kwili, inny weseli się. Dziś podoba mi się.
Idziesz dalej. Cóż mam od życia? Troskę i pieśń.
Pierwiosnek kaliski.
Uważnie, przed tobą nieoddany uśmiech, ta twarz z bliska, szeroko rozstawione oczy.
Mary Poppins ogląda zdjęcia. W starych albumach wszystko wygląda inaczej. Moja rodzina była duża. Myśli.
Morzu pokłon składają drzewa. Słońce chce się złączyć z wodą.
Dokąd boso? A w ciemne bruzdy szablą cięte grochy zdrowasiek spadły słone.
Znajomych i obcych, ich akcent, kroki, oddech, spojrzenia, miny, wszystko, nawet widok z okna, nawet sny. Zmieniałam nazwisko tyle razy, przestawiałam litery i po co?
Spotkanie z Jakubem Kornhauserem.
Urządzeniem nareszcie przegonisz myszy. Elektryczny odstraszacz do domu, spiżarni. Nienawidzisz myszy.
Spotkanie z Anetą Kolańczyk.
Z amarantem jasno szare oczy.
Konkurs recytatorski. Spotkanie autorskie z Tomaszem Bąkiem.
Wystawa wierszy wizualnych przed Biblioteką Główną. Spotkanie z Urszulą Honek. Warsztaty literackie z Anetą Kolańczyk. Warsztaty pisarskie z Adamem Buszkiem. Pocztówki poetyckie. Finał Kaliskiej Wiosny Poetyckiej. Koncert piosenki poetyckiej.
Dużo mogę jeszcze płakać i szukać, bo się już będzie odtąd na próżno bezsennej nocy tej szukać. A my naprzeciw, a my naprzeciw, jak
Nowego chmarą słońc wyrojona. Cześć wam.